Witam Was serdecznie na kolejnym spacerze z cyklu Gdańskie Miniatury. Nazywam się Ewa Czerwińska. Natomiast spacer jest organizowany przez Instytut Kultury Miejskiej we współpracy z portalem iBedeker. W tym miejscu, gdzie dzisiaj stoi ten budynek, znajdował się kiedyś tak zwany Dom Poprawy, jeszcze od siedemnastego wieku. Tutaj kierowano do niego krnąbrnych mieszczan, krnąbrnych uczniów i oni tutaj wykonywali przeróżne prace społeczne na rzecz miasta. Dzisiaj myślę też by się przydała taka, taka instytucja wychowawcza dla niektórych, żeby wykonywali prace społeczne. Później było tutaj więzienie, aż w końcu w tysiąc osiemset trzydziestym roku w tym budynku urządzono szpital. Potem, kiedy budynki były już bardzo zniszczone, to je rozebrano i w połowie wieku dziewiętnastego wybudowano ten budynek, który właśnie stoi przed Wami. Architektem tego budynku był taki sztandarowy architekt cesarzy niemieckich, bardzo przez nich ulubiony, a mianowicie nazywał się Karl Schinkel. Budował między innymi w Pol- na terenie Polski zamek koło Poznania w Kórniku. Dzisiaj w tym budynku, przed którym stoimy, znajdują się mieszkania, mieszkania o niezbyt wysokim standardzie, jak sami widzicie, no ale budynek jest stary, bo pochodzi z końca wieku siedemnastego, był zbudowany w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku jako dom dobroczynności. Był ufundowany przez mieszkańców Gdańska. Ci najbogatsi uważa-, uważali za swój obowiązek składanie się, dorzucanie do funduszów miejskich po to, żeby takie domy powstawały. Tutaj w tym domu zajmowano się ludźmi starymi, chorymi, tymi, którymi nie miał się kto zająć. Później dołożono tutaj jeszcze sieroty. I po pewnym czasie ten dom dobroczynności i sierot stał się już tylko takim miejscem, gdzie mieszkały sieroty, czyli dzieci, którymi nie miał się kto zająć. W takim domu opiekowano się dziećmi od małego, posyłano je do szkoły, tutaj wręcz na miejscu była dla nich szkoła. Starano się nauczyć je jakiegoś zawodu. Chłopców na przykład szkolono w zawodach rzemieślniczych, dziewczynki często były wysyłane jako, szkolono na wykwalifikowane służące, także po prostu zapewniano tym dzieciom przyszły, przyszły byt po prostu, żeby miały z czego żyć, kiedy będą osobami dorosłymi. Taki stan rzeczy istniał tutaj aż do roku tysiąc dziewięćset szóstego, kiedy to dom opieki zlikwidowano i wtedy zamieniono ten budynek na budynek mieszkalny. Stoimy, moi drodzy, między dwoma kościołami, między kościołem dzisiaj noszącym imię Świętej Elżbiety, jako patronkę ma Świętą Elżbietę, i kościołem Świętego Józefa. Ale kiedyś tutaj były takie miejsca, gdzie pielęgnowano osoby chore. Jak już zapewne mówiłam, no ci, którzy nie byli, to nie słyszeli, ale ci, którzy byli na spacerze, słyszeli w czasie już wielu tegorocznych spacerów, że takie miejsca szpitalne, miejsca opieki nad chorymi organizowano poza centrami miast, po to, żeby zaraza w razie czego nie rozwlekła się po całym mieście. Także raczej te wszystkie miejsca opieki budowano na obrzeżach miast. I tutaj w tym miejscu w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym czwartym roku, czyli w czasach panowania Krzyżaków, bo przypomnę, że Krzyżacy panowali w Gdańsku od roku tysiąc trzysta ósmego do roku tysiąc czterysta pięćdziesiątego czwartego, czyli w samym apogeum panowania Krzyżaków, tutaj wybudowano taki zakład opiekuńczy, taki szpital, w którym leczono osoby chore, ale również zajmowano się osobami starszymi, niedołężnymi, takimi, którymi nie miał się kto zająć. I w zamian za to ten zakład opiekuńczy przejmował czasami majątek takich ludzi, którymi się zajmowano. Popatrzcie, odwracamy się, patrzymy do góry. To jest właśnie ten portal, który pochodzi z tego pierwszego domu sierocińca, który budowany był w szesnastym wieku przez Jana Konerta. On przedstawia jego podobiznę, to jest ten pan z klepsydrą, natomiast obok jest taki dziecko oparte o czaszkę. To wszystko symbolizuje upływ czasu po prostu.
Jesteśmy z gimnazjum numer trzydzieści trzy imienia Stefana Banacha w Gdańsku.
Tu jest Aleksandra Rajca, Maja Dąbrowska.
Kasper Jachim.
Dokładnie. Jesteśmy pierwszy raz na takim spacerze. Dzisiaj zwiedzaliśmy kościoły i szpitale Starego Miasta. Z przyjemnością byśmy przyszli jeszcze raz.